Turbo Podlasiak, jak zwykle, Bodek ciężki i dziś znany na białostockich boiskach. I nie tylko, na białostockich parkietach również. Piotrek Kuźma, DJ piłkarz, co jeszcze, Piotrek?
Akrobata.
Akrobata jak zawsze, tak?
Chyba wystarczy. No, jeszcze trudne sprawy typu żona, dwoje dzieci, nie? No ale to...
A to nie są trudne sprawy, to wiesz, to takie sprawy życiowe, że tak powiem, tak?
<laughs> Znaczy u piłkarza amatorów są trudne sprawy. Pewnie też masz czasami coś takiego, że kogoś musisz przekonać, że chcesz na mecz iść, prawda? I musisz przekonać.
Nie musisz mi o tym mówić tak naprawdę.
No.
Pozdrawiam Asię serdecznie w tym momencie.
Ja małżonkę również i dzieci.
Słuchajcie, Piotrek, doszły do mnie takie pewne słuchy. Ogólnie nie wiem, czy to jest prawda, że ty podobno imprezy grasz z pendrive'a.
<laughs> Uściślimy jedną rzecz. DJ no ogólnie jest taki utarty dla ludzi. Krótka nazwa, chwytliwa, prawda?
Tak, disc jockey tak zwany, tak?
Ale ustalmy, że DJ to jest ktoś, kto w klubie miksuje, tworzy muzykę z muzyki, prawda? To jest...
Ale robi to na płytach.
Tak, tak. My jesteśmy jako ogół, jesteśmy no, może najpierw puszczaczami muzyki, później jesteśmy wodzirejami, konferencjerami i tak dalej, i tak dalej, prawda? Czyli wszystkiego, tak, wszystkiego po trochu.
Czyli człowiek orkiestra. Piotrek, powiedz mi, czy ty oglądałeś Turbo Podlasiaka?
Tak, jestem wiernym kibicem.
Oglądałeś? Jesteś wiernym kibicem.
Tak.
To szanuję. Ciężki też na pewno.
No też oglądam czasami, nie?
<laughs> To nie ulega wątpliwości. Piotrek, nasz program delikatnie się zmienił, ale to ci tym wszystkim powiem w dalszej części.
Nie przeszkadza mi to w ogóle.
W dalszej części ci wytłumaczę, jaka jest punktacja, to wszystko. Jesteś gotowy?
Liczy się dobra zabawa, nie przeszkadza mi w ogóle.
Takich ludzi szanuję. Piotruś, pierwsza konkurencja, sam na sam, ale lekko zmodyfikowana. Masz rebounder za 5 punktów, potem jedziesz z tym oto osobnikiem zwanym ciężkim sam na sam.
Boję się. Legenda w bramce. Boję się.
Ja też bym się bał, ale to ty.
W ogóle same legendy dookoła.
Ale powiem ci po cichu, że tak naprawdę nie ma czego.
To.
Jesteś gotowy?
<laughs> Zobaczymy.
Jesteś gotowy?
On jest gotowy! On jest gotowy! Mało tego, jest nawet nakręcony. Piecia, poczekaj na gwizdek. Słuchaj, ciężki to jest taki gość, że on zawsze, jaki by nie był, to się stara. Wiesz, o co chodzi, Piećka?
Rozumiem.
Brawo, ciężki!
No, powiem tak, jeden z lepszych bramkarzy, przeciw którym miałem możliwość grania.
Powiedz mu to! Piecia, konkurencja numer 2, rzuty karne. Za wiele tłumaczyć nie trzeba. Gotowy?
Gotowy.
Paweł!
Pawełku, co się stało? Palca wybił. Ma się to uderzenie, nie?
To co ja mam stanąć między
Proszę Państwa, pierwszy raz w historii Turbo Podlasiaka ciężki doznał kontuzji. Paweł, czy to jest poważna kontuzja?
Ty no jeszcze dwa karne i fajra.
Tak jak powiedziane, jeszcze dwa karne i fajrant, więc ciężki to przeboleje. Paweł?
Piotr.
Przepraszam, Piotrek.
Albo się ma to, albo nie ma.
Ty, ale skąd ty tego Pawła wziął?
I tego samego dnia mamy imieniny.
Ja jestem po bierzmowaniu, Paweł.
Ja też jestem Piotr.
A ja Paweł po bierzmowaniu jeszcze.
Ja po bierzmowaniu Krzysztof.
Mało tego, rodzice... A ja Paweł.
A ja Piotr.
A po bierzmowaniu?
No wszystko w rodzinie, nie?
Też Piotr.
Też Piotr po bierzmowaniu?
Tak.
To Piotr Piotr, tak?
Mało tego, rodzice, żeby nie kupować za często prezentów, dali mi takie imię, jak w dniu, w którym się urodziłem. Czyli 29 czerwca Piotra i Pawła urodziłem się.
Czyli po prostu masz jeden prezent tak naprawdę, żeby...
Tak, ale dobry.
On już się... O, patrz! On już marzy o tym, żebyś ty mu strzelił i on już ma fajrant, więc ty mu strzel.
No, dobra, dawaj.
Paweł! Fajrant!
Piotrek Kuźma!
Tam jest ten łysy, to miał być w programie, on jest pół Brazylijczykiem, pół Polakiem. Duszę ma brazylijską, ale technikę polską, dlatego pół Brazylijczyk.
A jaka jego ksywa brzmi?
Janusz.
Czyli Janusinio.
Janusinio.
Ekspresowa poprzeczka. Każdą po kolei. Po strzale wracasz, strzelasz, strzelasz, wracasz. Nic tu się nie zmieniło.
Aha.
10 punktów płacę za poprzeczkę. Wszystko jasne?
Lecimy. Słabo.
Wiecie, 1 na 5 to jest poprawnie.
Przyzwoicie.
Przyzwoicie.
Dobra.
Wiecie, wkrętaczka. Również w tej konkurencji się za wiele nie zmieniło. Z tym, że poproszono, żeby Bodek nie dobijał po znajomości. Czy ty respektujesz?
No bo się słabo znamy, więc żadna to znajomość.
Czyli nie dobijać.
Nie dobijaj.
Nie dobijać.
Nul będzie. Ciężko. Kurde.
Ależ to wsadził! Za 20, Piecia, za 20! Piecia, wkrętaczką mnie zaskoczyłeś, ci powiem szczerze. Zaskoczyłeś mnie.
Że udało się?
I to bez odbicia, za 20 ci powiem. Mało kto tak robi.
Udało się. No, jak to mówił klasyk, nawet garbaty czasami się wyprostuje, nie?
<laughs> Albo ja znam coś innemu, że temu szczęśliwcowi to nawet takiemu to w drewnianym kościele cegła na łeb spadnie.
Ja też znam.
To
Raz do roku to i kura pierdnie.
Każdy to zna, tak? Piecia, konkurencja...
słuchajcie, sami słowni ludzie.
Słuchaj, a zanim konkurencja numer 5, bo konkurencja nowa, to ja cię zapytam też jeszcze o coś, tak sam z siebie, nie?
Aha.
Bo ja słyszałem też jeszcze, to są niepewne słuchy, albo może nawet nie, niepewne słuchy, tylko ja ciebie zapytam.
Aż się boję.
W ilu ty drużynach grałeś już, powiedz?
Wiesz, powiem ci pokrętnie, ponieważ jak każdy człowiek,
Tak ogólnie, w amatorskim futbolu, ile już tych drużyn było?
jak każdy człowiek szukam swojego miejsca na ziemi. Nie, no było. Z 10.
Czy może lepiej?
Ale mówisz o ligach.
Mówię o ligach amatorskich. Bo ty, Piecia, gdzieś grałeś wcześniej, bo ja tego nie wiem, tak?
Tak.
Gdzie grałeś?
Grałem w okręgówce przez 10 lat w okręgówce grałem w Klepaczach. Była drużyna Andrzejewskiej się nazywała.
Było Andrzejewski Klepacze, zgadza się, pamiętam.
Grałem w Krynkach, grałem w Gródku, grałem w Wasilkowie, w Klosinie grałem. Także
O ludzie, czyli Podlaskie obieży świat, jak to się mówi.
fantastyczna zabawa, fantastyczni ludzie.
Ja myślałem, że Podlaskim obieży światem, ale to chyba tylko Belesowym jest Przemysław Sobolewski. Serdecznie pozdrawiam.
To podobno on mi wypomina, że jestem lepszy.
Czyli Piećka, jak ty jesteś lepszy, to ty musisz tej nowej konkurencji teraz pokazać klasę. Słuchaj, żubrze oko.
Dobra, damy radę.
Tam jest zaznaczona punktacja. Piłka się musi zatrzymać na którymś z punktów, tak, w tej tarczy?
Jasne.
Jeśli zatrzyma się na centralnym punkcie tarczy, 500 zł masz od MPM Group, naszego sponsora, na ruchy, tak zwane. Jesteś przygotowany?
Jestem gotowy jak zawsze.
Ja tam podbiegam, gwiżdżę ci i życzę powodzenia.
Dobra.
Mocno! Za mocno! O, to podchodzące! Podchodzące, Piotr! Podchodzące! No nawet nie zdążyłem zdmuchnąć! To ma sens! Ale czy to doleci?
Bez śniadania dzisiaj.
Leciało, leciało i płakało! Piecia. Przeszliśmy do konkurencji numer 6, Laga Eksperta. Jeśli oglądasz nasz program, to wiesz, o co chodzi, nie?
Tak.
Mała bramka za 50. Posiłkuję się tylko za trafienie bez odbicia 30 punktów, z jednym odbiciem 20, z wieloma 10.
Aha.
Słuchaj, nie ma tam dzisiaj ciężkiego, bo po karnym, którym ustrzeliłeś, przykra wiadomość, ciężki pojechał na SOR.
Trzymamy kciuki za zdrowie.
Ciężki wraca do zdrowia. Piecia, a ciebie dalej zapraszam do wykonania konkurencji.
Ale jest substytut ciężkiego.
Słuchajcie, jest substytut ciężkiego. Słuchaj, za niego nie zapłacę jak za prezydenta, ale jak za premiera.
Dobra.
Może być?
Może być.
Źle zmierzył ewidentnie, Piotr.
Marnie.
No i jeszcze trochę w tą mańkę. O! 10 jest, Piecia! 10 jest!
Dobry i to.
6 konkurencji za nami, jak zwykle standardowe pytania od znajomych. Takich, wiesz, tych ulubionych, nie?
W sensie, że mam pozdrowić?
Nie, no to oni ciebie zapytają o coś, a ty masz udzielić konkretnej odpowiedzi.
A, no to chyba moja drużyna, no.
Pierwsze pytanie.
Cześć Piotrek, to teraz leci pytanie ode mnie.
Oj, przepraszam.
Czym się różni karniak na weselu od karniaka na boisku? Pozdrawiam.
Czym się różni karniak na weselu od karniaka na boisku? Tak. Oba są wyjątkowo trudne, naprawdę. Na weselu, jakby to powiedzieć, nie mogę tego robić zbyt publicznie.
Aj tam nie mogę. Ha, zbyt dobrze się z tego wywiązałeś. Dobra, Piecia, drugie pytanie. Od całej drużyny twojej.
Aha.
Czy mógłbyś, nasz kapitanie, wyjaśnić historię naszych koszulek meczowych? Jakie były pomysły na logo i na czym w końcu stanęło?
Nasza drużyna jest, tak jak kiedyś mówiłem, hybrydą trzech ogólnie drużyn. Spotyka Rambo, Fuga Team i Dietetyczny Kredens.
Jakich? Mhm.
Spotykamy się tylko na meczach, bo mamy treningi z jakimiś innymi drużynami, prawda, w międzyczasie. I generalnie to jest tak, że
Czyli jak to wygląda? Każdy gra w innej drużynie, ale macie swoją? Jeszcze oprócz tego? Czy jak?
na potrzeby Podlaskiej Ligi Piłkarskiej.
To takich ludzi, takich ludzi nam potrzeba, panie Piotrze.
No.
Takich ludzi nam potrzeba.
Tak, i były propozycje różnego rodzaju, bo z jednej drużyny, z drużyny Rambo, kolega chciał takie jakieś swoje znaczki, nawet nazwa mówił, że taka nie zabojowa. Koledzy z boiska, nie? On chciał coś, no na przykład jego propozycja była Kobra, nie? No, dla drużyny Rambo, Kobra, fan Sylwestra Stallone, nie?
Kobra! Dobrze, dobrze, że nie Ksena, wojownicza księżniczka.
<laughs> No właśnie, no, także wiesz, o przeboju długo by opowiadać.
Jasne, to tak jak za dużo czasu nie mamy, Piecia, to żeby nie opowiadać, zapraszam cię do wykonania kolejnej konkurencji, która nazywa się W nowy sposób, sponsorowana przez naszego partnera MPM Group. Panu Bodziu w okno.
Panu Bodziok. Okej. Cóż poradzisz?
Powiem ci, Piecia.
Albo się to ma, albo nie ma, no.
Powiem ci, Piecia, że wiele osób tego nie ma, bo jeszcze nikt w to nie trafił. Piecia, słuchaj, to jest dyscyplina tak zwany rzut piłką trójkątną.
Jaka to dyscyplina? Specjalnie szyliście.
Specjalnie uszyliśmy na potrzeby programu, żebyś ty miał z tym problemy. Piłka Uhlsporta wykorzystywana do trenowania refleksu bramkarzy, ale ty musisz sobie poradzić z nią w żonglerce.
A,
Masz w żonglerce, masz na to czymkolwiek chcesz, czy głową, czy oprócz rąk oczywiście, tak?
w żonglerce. Ale z ziemi nie muszę podnosić nogi.
Nie musisz znowu z ziemi podnosić. Niekoniecznie. Masz 30 sekund, wszystko na gwizdek. Jesteś gotowy?
Muszę.
3, 2, 1. Ambitnie, ambitnie walczył. Piotruś, tym oto sposobem dobrnęliśmy do dziewiątej konkurencji. Kopnięcie łosia. Ja wiem, że ty jako konferencjer, tak, i miałeś do czynienia z różnymi rodzaju, że tak powiem, z różnymi rodzaju, że tak powiem, dziczyzny nawet, tak?
Z różnymi łosiami.
Bo jelenie pewnie były, łosie, tak?
Tak. Oj, mnóstwo, mnóstwo.
Mnóstwo, nie?
Na każdej imprezie jakiś jeden się znajdzie.
Więc ty, co znaczy kopnięcie łosia, dobrze wiesz, ale nie wiesz jeszcze, jak to wygląda w naszym programie.
Nówka sztuka.
Nówka sztuka, delikatnie stuningowana, 10 pompek, zamiast 10 obrotów masz 15, plus za małą brameczkę, jak trafisz, wpłaca 10 punktów dodatkowo.
Czyli robię pompeczki.
Robisz pompeczki 10, robisz 15 obkrętów na tej piłeczce i lecisz do tamtej.
10. Dobra.
I pazernie.
I pazerny. I mała.
Tak jest.
10, 15 i piłeczka w małą bramkę.
Gotowy?
Gotowy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Poszedł. Raz, dwa, trzy. Oj, DJ się zakołysał. 8, 9. Już grają marsza weselnego. 10, 15. Trzeba grać imprezę, panie Piotrze! Gramy! Ależ on to zrobił! Ależ on to zrobił! Panie Piotrze! Tutaj, tutaj! Tutaj!
Nieźle. Niezły kurwa. A, tu jesteś.
Tutaj jestem. Słuchaj, jak łoś kopnął? Na weselu mocniej kopy czy tutaj?
Tutaj było tak delikatnie. Jeszcze godzina, na weselu godzina 20.
Słuchajcie, kogo ja pytam właśnie? No słuchajcie, to przecież wszystko przeliczone jest, tak, Piotrek?
Słuchaj, nie, to jest tak delikatnie. Dopiero godzina 20 to była.
Dopiero godzina 20.
Tak. O drugiej by było.
Już trochę inaczej.
Tak.
Piecia, chciałbym do nas wezwać ciężkiego, ale z racji tego, że dzisiaj zniszczyłeś naszego bramkarza kluczowego w tym programie. No
Minus 50 punktów, rozumiem.
nie, no minusa ci nie będę dawał, bo i tak namęczyłeś się ogólnie, tak w ogóle powiedz, jak się bawiłeś.
Super, jak zawsze.
Super jak zawsze.
Jak zawsze.
Ale to ja wiem, że też się super bawisz, bo ty jesteś konferencjer i takie inne rzeczy ogólnie, tak, więc, ale jak się bawiłeś tutaj ogólnie na tej arenie?
To niekoniecznie, no ale... Genialnie zawsze się to dobrze bawi, bo fajne boisko, fajna lokalizacja, fajni przeciwnicy, fajna liga.
Fajny prowadzący, fajny kamerzysta.
Tak jak na imprezie. Fajne wesele, albo fajny prowadzący, cholercia, fajny prowadzący, fajny kamerzysta, kamerzysta.
Fajny prowadzący. Hej kurczę, fajny kamerzysta. Tym oto sposobem Piotruś Kuźma, DJ, konferencjer, co tylko chcecie, plus do tego piłkarz.
Niech będzie, dzięki.
Niech będzie.
Dzięki za piłkarza.
Dzięki, Piecia.
<laughs>
Do następnego, trzymajcie się, zdrówka ciężki.
Zdróweczka.